Jo, siemaneczko, witam was. Po jednym dniu bez grania GTA Online nie mogłem wytrzymać, nie mogłem im też, ale jestem i pokażę wam coś. Trochę wygląda jak Joker ze Suicide Squad, co? Tak, bo jestem wielkim fanem Jokera. Nadal ten chłopak, który jest wielkim fanem Jokera. No i dzisiaj zostawię wam serduszko. Zostawię wam serduszko, jak powiecie, ile mnie obserwuje ludzi już na TikToku. Teraz nie ma na TikToku, ale wy pewnie macie. Dużo z was może ma. Jak nikt nie ma, to też się oczywiście nie obrażam. Się nie obrażam. Dzisiaj byśmy sobie zrobili jakieś napadziki. Ale przy tym wszystkim rangę sobie budzimy, bo ja na którym odcineczku końcu mi 29 rangę chcę kupić Akacza. Chcę go pozłocić, jak Joker ma. W filmie Suicide Squad. Kurde, ostatnio mi zaliczyło dziś. Jezuniu. Jak ja lubię tutaj ten deszcz, to jest wszystko tak realne, zobaczcie. Nawet takie poślizgi. Kocham tutaj deszcze, powiem wam. Nazwa klubu dostarcza towar. Elo, ziom, nie muszę zakładać tobie maski, bo i tak jestem... Chociaż nie. Póki jeszcze nie będę makijażu, nie jestem żadnym jokerem, bo nie mam już farby na twarz. Co ja że zrobił? Ale trudno, i tak mamy nudną. Wolę się pokazać. Dobra, koniec, dawaj pieniądze, dawaj pieniądze, póki jeszcze ciebie ja nie rzucę. No dawaj. To wszystko mam ci tutaj zniszczyć, proszę bardzo. Zniszczyć ci tutaj wszystko. Dobra, ale dawaj, pośpiesz się. Nie no, chłopie, żarciki się skończyły. O, 16 tysięcy. 16 690. Czy ja się tutaj tak okryję? Dobra, XD-owo. <laughs> Przepraszam, to jest życie.
No i trochę zrobiliśmy. Kurde, tylko jeszcze bardzo mi dużo brakuje, na nie 10, tylko więcej. By się przydało jeszcze zrobić jakieś misje. Już nie wysyłają, nie dlaczego, ale już nie wysyłają tych z kasynem. Mało ich jest tych z kasynem. A bardzo chcę je robić, bardzo, bardzo, bo tam jest dobrze w ogóle wolę się w to wczuć, jak w fabułę. No będzie to gra chyba z graczu Lasterop, czy jaki. Ciągle mi jakiś gracz przesyła wiadomość, albo coś innego robi. W innym języku jest, więc jak oglądasz to i graczy, to przestań, proszę cię. No i tylko przeszkadzasz. Jestem Joker, wiesz kim jest Joker? Jezu. O, i patrzcie w ogóle. O, i widzicie? Od razu. I też oczywiście mam Brawla, dołączenie do klubu H, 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 3 razy H. O, ktoś teraz obrabia chyba ten sklep. A nie. Standard Customs. Uuu, nawet dwa sklepy są koło siebie. Dobra, dzisiaj będzie taki odcineczek. Obrabiam wszystkie sklepy, co teraz pomyślałem. No bo obrabiam sklepy. Sobie jeszcze kupię jakąś maskę. Obrabiam sklep i kupuję sobie maskę. To jeszcze z wami spotkam, jak będę już tam w tych maskach filmowych Winiów, tak? Vespucci. To ja z wami będę się widział, kiedy tam już będę. To do zobaczenia. Na razie postanowiłem się z wami zobaczyć, jeszcze nie jestem tam, ale zaraz będę i właśnie widzicie, wziąłem taki fajowy sobie wóz. Później jak wszystko już obrobię, to sobie go zaniosę, wjadę nim do garażu. Bo naprawdę jest fajowy. Szkoda, żeby nas ominęła taka okazja. Patrzcie.
Tak, normalnie się... O nie, nie, nie. Już nie. No i właśnie. W ogóle nie wiem, dlaczego oni nie ciągle zabijają. Zawsze jak widzę jakiegoś... No i pięknie. Przepraszam, jak tam coś życia. Ale do was wrócę, jak będę miał to już, bo to trochę iścia będzie. Znaczy nie za dużo, ale do zobaczenia. Dobra, już jestem. Znaczy jeszcze nie doszłem, ale musiałem coś jeszcze tam załatwić. Ale już jestem. Gdzie to było? A tam, tutaj w tej drodze. Tylko tam jeszcze był mój samochód, bo naprawdę był piękny, taka figura. Ale fajnie byłoby do Los Santos Custom Team zrobić jakiś kolor, albo taki nawet. Albo koło dym. Czerwony na przykład, o, albo żółty, albo zielony, albo jakiś obojętny. Dobra, mhm. Wow, już na koncie mam dopiero teraz zauważyłem. Też na twarz. Ma taką podobną. Dobra, kupiłem sobie właśnie taką. Sobie kupię takich kilka. O, i ostatnia. Dobra, to by było na tyle. Tylko na razie sobie biorę tą. Dopiero zacznę się wkurzać, jak będzie tak długo wykup.
Dobra, co jeden sklep będę, tak? Oczywiście nie liczę jej tamtej mojej. To się bije? To chodź. No, ja skończę ci zobaczę. Dobra, to tu, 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 tu. O, tutaj bym pojechał sobie, bo teraz mam sklep koło siebie.
Don't say anything. I don't know you.
Dobra. Nie, ale kto jest na tym kasynie, to bardzo się cieszę. Dobra, jest na akcji, więc nie chcę tam wchodzić. Tryb obserwatora. Dobra, to ja się z wami spotkam, jak już będę pod takim sklepem. Cześć. Znaczy do zobaczenia. Ja pomyślałem, że ktoś mnie zaprosił na napad, ucieczka z więzienia, to sobie pomyślałam, żeby pokazać wam, bo nigdy wam nie pokazywałam, a robię takie już, nam się w ogóle nie udawały. Może dzięki wam mi się to w końcu uda. Więc informacja o graczach jest w grze. Dobrze, nie będę nim. Kurde, też trochę tak dziwnie. No to da się zmienić później. Proszę, tutaj znowu słyszycie. Bardzo was przepraszam. Dobra.
So, Mr. Kress said we should talk about work, but not here. So is there a room in the back or something? Cool, I'll get set up.
So, Mr. Krest said you might be able to help me out with something.
O.
Well, not me, so that's clear. It's not me you're going to be helping. And I want it understood that I am not involved. Just a bystander doing a favor. And this is not an offer of employment so much as an opportunity. And, well, anyway, that's just getting a bit technical, but the point is, sometimes you have fair legal justice and this is one such time.
Jak to będzie długi napad, to jak nam się uda ten napad, to będzie potem napadzie, będzie koniec odcineczka, jeszcze sobie wypłacę gotówkę i będzie duży sobie.
Here he is, Professor Maxim Rashkovsky.
Coś zainspiruje, to jakiś fajny strój, więc jakiś fajny strojek, znaczy strój, a jak nam się nie uda, to tylko obrobię sobie jakiś sklep, myślę, i wtedy i tak sobie kupię, więc
You know the professor? Used to be head of research for the Army. 3 doctorates. Overconfident polymath, vain sociopath, tedious egomaniac, control freak, geneticist, weapons development engineer, car nut, but definitely not a people person.
proszę oglądajcie.
Accused of espionage along with everything else?
A i bo to znaczy, że bardzo lubicie Fortnite'a.
You don't remember? Well, lucky you.
Napiszcie, oczywiście nie zapomnijcie o serduszku, bo jak ktoś mi napisze, że mnie obserwuje ludzi, to zostawię im serduszko.
Exceedingly vain and self-absorbed man, brilliant at everything he does, yada, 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 makes you want to puke. He's a goddamn traitor. I mean, he's a rat, but he pays. Incarcerated for a crime he did commit. But, well, let's just say money talks and...
Ale dobra, się odezwę, jak już będziemy coś robić. Dobra, my jesteśmy jakąś ekipą ze statku. Więc... <laughs> Dobra, okej. Kamuflaż przechodyczny. Dobra. Tutaj będę już gotowy do gry. Ja wziąłem tą jakby co zakrwawioną. Dobra, siądę sobie na krześle, żeby mi te łóżko nie przeszkadzało tak bardzo. Jak nie słyszycie, to spoko. A słyszycie, to bardzo mi smutno. Nie, nie aż tak bardzo. Ja tutaj nie mam batek. Kurde, myślałem, że to jest coś do wzięcia. Myślałem, że to już też mi jest samochód, tylko... Dobra.
Okay, we got two teams. Split up and hit your objectives. I'm setting up a healthy atmosphere of competitiveness. Here's that.
Gdzie my jedziemy w ogóle? A, do portu, dobra. Ciekawe jestem, jaka to wygląda ekipa ze statku.
Rashkovsky's car is part of a shipment headed out into the Pacific any day now.
Znaczy my jesteśmy, ale ciekawe co robią. Już byłem, było zwierzę...
These guys are professional thieves with money at stake, so don't expect a walk in Mirror Park.
A, w sumie to jest jakieś inne. Nieważne. Właśnie nasz statek transportowy. Wyłącz radar.
Ciekawe, o co chodzi w tym statku. Nie wiem, czy... Po co? Przecież my idziemy chyba do Sandy Shores, a w Sandy Shores nie ma... Jest tylko takie jeziorko małe, do którego nawet wpływają jakieś statki z oceanu albo jakieś inne. Więc nie wiem, co my planujemy tutaj. Dobra, mój koleś już tam jest? Tak, on już prawie tam jest. Jest, ja muszę się spieszyć. Żeby tam na mnie zbyt długo nie czekali, bo wiecie, to nie jest misja, że może że wszystko się uda, tylko to jest odlej, że raz się, że pomylisz się albo zeskoczysz, to już w ogóle masz przechlapane.
Bring the car to my people and get it out of the country.
Jak zginiesz dwa razy, bo mam życie drużyny 1.
The car's a late 50s Lampadati Casco.
Jeszcze spoko. A ostatnio jakiś bus albo co, busem coś,
Car is cozy, says it's a classic. I call it think it's badass. Look out for people on the ship.
albo jakiś koleś,
You don't want to start a fight with them until you have to.
po prostu sobie wyobraźcie, popełnił samobójstwo na napadzie.
The car's in a locked container at the top of the stack. You'll need to climb up to it and shoot open the lock. Top of the stack. Climb up there and get the car.
Kurde, mój koleś tam już jest. Słabo. Dobra, tak jakby tam muszę dojechać. Dobra, mam tą maskę zakrwawioną. Lubię tą maskę zakrwawioną, powiem wam. Tam psycho. To faktycznie. Co, będzie do nas skakał na spadochronie, czy jak? Bo już muszę niedługo dojechać, żeby za dużo na mnie nie czekali, bo wiecie, jak będą na mnie czekali, będzie słabo. Że tutaj nie ma czasu pokazanego, więc nie możesz normalnie sobie tak odpłynąć, chociaż dwie. Dobra. Dlatego, żeby on zaraz mi nie zginął, bo jak zginie, będzie słabiutko. Wiem, że się odrodzi, tylko będzie życie drużyny jeden, to najbardziej się przejmuje mojego gracza. Bardzo się cieszę z tej maski, to w ogóle z tego stroju.
Nie tutaj? Ale ja bym ci radził kogoś uważać. Tutaj specjalnie tak przychodzę, żeby tutaj się jakby to tak schować. O. Kurde, poleciał od razu samemu. Kurde, on też nie ma niezniszczalności, albo takiej najtwardszej kamizelki. No ale przynajmniej mam kamizelkę, tutaj bardziej mogę się narażać. Kurde, już jedna gwiazdka. <laughs> Ciągle mówię, kurde. Co tak już mam przyzwyczajone. Będzie się będzie przegrany napadzie. No i to w końcu mogłem bardzo dużo zarobić. I tutaj jeden short mnie wszystko spaprał. No pozłocą broń widzę. Ale który kontener w ogóle? Dobra. Tutaj. Dobra, to idę to za tobą. Co? Co się stało? Pilot nie żyje? O ja cię, tak ładnie nam szło. Kurde, jak to pilot nie żyje? To nie powinien mieć ileś serc więcej? A jeszcze nie, nie, na szczęście możemy dać szybki restart. Nie będzie aż tak źle. Myślałem, że to ja najbardziej muszę siebie pilnować, będzie wszystko ok. Ja sobie najlepiej nie radzę z strzelaniem. No to się z wami spotkam, już będę tam. Do zobaczenia. Niechcący.
Dobra, będę się już z wami żegnał, bo już chyba mi nie wyskoczy to w ogóle. Nie wiem, o co chodzi. Ja coś dam. Ale no to tyle z dzisiejszego tego odcineczka. Może dzisiaj jeszcze jakiś trafi. O, a jak widzę, jest. To poczekajcie. A nie. Dobra, to ja się z wami żegnał. Do następnego. I patrzcie na tą maskę. Ona jest słodziutka. To cześć, do następnego.